Dobra, tak może być chyba. <clears throat> O, widzę, że Spoki Skary Skeleton już zaczyna swoje. No niestety z rampy magazynowej nie zrobię, bo musiałbym chyba przyjść do ciebie do pracy. Ja akurat na rampie nie pracuję, więc z rampy lighta na pewno nie będzie, to możesz być pewien. Trochę lipa, 14:30. Cześć Difek, siema, siema, witam cię serdecznie, Difku. Diwko. <laughs> Chociaż tak to dziwnie zabrzmiało, Diwko. <laughs> Może niepotrzebnie w taki sposób to odmieniałem. <laughs> No właśnie, troszeczkę. Nie, nie, to już będzie defekt, to już będzie defekt. To będzie lepiej brzmiało, żeby tak nie... Cześć Kadzim, cześć, cześć. Witam 6 osób. Jedziemy sobie do tego Ostromecka pod Bydgoszcz. W zasadzie pod Fordon można powiedzieć, tylko no obawiam się, czy... O matko boska, 4 minuty reklama. No przepraszam, Alicja, nie wiem, kto mi to włączył. To chyba jakiś mój menedżer albo moja menedżerka musiała mi reklamę włączyć, bo przecież ten kanał w żadnym wypadku nie ma na celu zarabiania. Nie wiem, ktoś mi to włączył. No normalny typ, jadę sobie pod Bydgoszcz, a w zasadzie to pod Fordon można powiedzieć, do takiego zespołu pałacowego w Ostromecku. Bardzo piękne miejsce. No chyba najpiękniejszy zespół pałacowy w całym województwie kujawsko-pomorskim, ale nie wiem, czy tam zdążę, bo zwiedzanie tego pałacu starego, Pałacu Mostowskich i tego nowego pałacu, Jest do 16. No ale może do Ostromecka aż tak daleko nie jest. Jak tutaj ładnie jakoś polecę, nie będzie korków, a w kierunku Bydgoszczy aż takich korków z reguły nie ma z Torunia. To może zdążę. No tylko, że czy ja tam przez pół godzinki wam wszystko ładnie pokażę, tak. Także myślę, że na miejscu będziemy za jakieś no 30, no nie, za jakieś 40-45 minut będziemy na miejscu. Pierwsze co, to zaraz szybko samochód zostawiam i lecę do tego Pałacu Mostowskich. Zobaczymy ten Pałac Mostowskich w środku. Później zobaczymy nowy pałac też w środku. No i będziemy sobie chodzić po okolicy, po tym. <laughs> Aha, no normalny typ, widzisz, normalny typ, będę tam w okolicy. <laughs> Będę tam w okolicy tej Racicy. Cześć Paweł 92. Także wyjeżdżamy sobie teraz z Torunia. A panie z Gdańska, ale jak pan będziesz tak jechał, to my się spóźnimy. Kurde, gościu, <laughs> nos wklejony w szybę z Gdańska w Toruniu widzę, że się tutaj nie może połapać. No może pierwszy raz jest w Toruniu, to się nie będę śmiał, nie ma się co dziwić. Toruń, wielkie miasto, wielka metropolia rozbudowana. Słuchaj, normalny typ, może bym odwiedził, ale nie dzisiaj. Zobacz, ja powiem ci, że jak do tego Ostromecka pojadę, to tam pewnie do jakiejś godziny 18 mi zejdzie, bo no ale zresztą jak on tam robi streama, to ja nie będę mu przeszkadzał, bo wiesz, jeszcze jest pijany, pogryzie mnie, opluje czy jak tam, albo <laughs> mi nasika do ucha, jak wtedy. No ten Racica tak zwany to jest ten BDZ z Bydgoszczy. Krakowski, jak on tam ma na imię, nie pamiętam. Krzychu chyba Krakowski, z tego co pamiętam ma na imię. No ale będziemy blisko Fordonu. Tam jeszcze w tą okolicę będę pewnie nieraz sobie jechał, to może będzie okazja do tego Krzyśka zajechać, się przywitać z nim, bo ja mam do niego nawet numer telefonu, bo on tam się do mnie dawniej chyba jeszcze w zeszłym roku pisaliśmy sobie na mailu i mi podał numer telefonu, więc zresztą jego numer telefonu jest pewnie wszystkim dobrze znany. Już, panie, już cię puszczam, bo ja widzę, że ty się jeszcze bardziej spieszysz ode mnie. Tak, taki Jupiter, to jest taki Jupiter, tam sobie możesz go znaleźć w internecie, ale to jest dość specyficzny, ma dość specyficzne ma prowadzenie tych lightów, więc no, żebyś tam nie popadł w patologię, bo to troszeczkę wiadomo jak to jest. BDZ to jest BDZ.
Więc jakie są plany? Powiem wam, że ogólnie to sprawa wyglądała w ten sposób, że... Cześć Cezary, już dzisiaj kilka razy planowałem do tego Ostromecka jechać. Kilka razy już odwoływałem. <laughs> Koniec końców wyszło, że mówię, dobra, w dupie, jadę chociażby sobie tak tam pospacerować po tym parku, tam jest bardzo ładny park, więc sobie, ojej, po tym parku pospaceruję. Co prawda, jakbym nie pojechał do Ostromecka, to raczej na dzisiaj bym miał też ciekawe plany. Słuchaj, Paweł 92, no ciężko powiedzieć, czy większa, czy nie większa, no tam się po prostu alkohol leje strumieniami. Musiałbyś sobie zobaczyć to, to jest ciężko powiedzieć, czy większa, no porównując do tego, co się ile razy działo na szkolnej, to można by powiedzieć, że u tego BDZ to jest mniejsza patologia. Także to wiesz, to jest tak jak na wadze. Raz się szala przechyla w jedną stronę, raz w drugą stronę. To zależy tam od sytuacji. Ale to jest też dość specyficzne uniwersum. Jakoś szczególnie go tam nie oglądałem, ale no jakby nie patrzeć w tym internecie, od czasu do czasu sobie chodzę to tu, to tam, więc gdzieś mi się nieraz rzuciło to w oczy. Teraz już wyjechaliśmy z Torunia, zaraz będziemy przejeżdżać przez Przysiek. Tutaj akurat z Torunia wylot na Bydgoszcz, mimo tego, że droga... Cześć Michał, witam Cię serdecznie. O, cześć Piotrek, cześć Piotrek 88. Tu w Przysieku ostatnio byliśmy, jak dobrze pamiętacie, na tych stawach przysieckich i tutaj po lewej stronie byliśmy w tym dawnym folwarku, teraz to w dworku w Przysieku, tam w prawo jechaliśmy sobie na Błotka. No jedź tym autobusem, patrz, jeden, te kurwa, teraz będę z autobusem jechał, ojeju. Gdzie trzeba go tu zaraz jakoś łyknąć, bo wiadomo jak to się jedzie za tymi autobusami. Ale tutaj jakoś tak szczególnie ta droga się nie korkuje, mimo tego, że to jest w zasadzie w całym przebiegu po jednym pasie w jednym kierunku. Nie, kurde, CJ, nawet mi nie mów o tym rowerze. Witam cię, CJ, bo już cię dawno, dawno cię nie widziałem. Nie, no nie jeżdżę na rowerze, wiesz, tą nogą jeszcze jest jako tako trochę kiepsko. Nie chcę na razie na ten rower wsiadać, bo wiesz, wolałbym, żeby ta noga się dobrze wygoiła, zagoiła i tak dalej. A ona jeszcze taka trochę nieruchawa <laughs> jest, można powiedzieć. Ale kusi mnie, żeby wyjść na rower. No zobacz, pogoda, nie wiem jak tam u ciebie, ale tutaj w Toruniu pogoda jest teraz piękna. Jest 24,5 stopnia. Piękne, piękne niebo, tam gdzieniegdzie jedynie pojawiają się jakieś na niebie chmurki.
A już się odpaliłeś, no kurde, no ja ci zazdroszczę, CJ. Może zajrzę, nie lubię takiej patoli, bo tam mają zachowania ze zwierzęcami, a te patusy donaty. No ale z ciekawości możesz sobie Paweł 92 zajrzeć, żebyś, bo ja też tak z ciekawości sobie tam nieraz zajrzałem, żeby po prostu wiedzieć, o czym tam nieraz ludzie w tym internecie rozmawiają między sobą. No, może krótko po 15 w tym Ostromecku będę. Byłoby dobrze, bo tam fajnie by było w tym starym pałacu, w tym starym dworku z pół godziny sobie pochodzić. Potem jeszcze do tego nowego, tak do 16 byśmy sobie środek zwiedzali, a później z godzinkę, o godzinkę, może nawet i dwie godzinki byśmy pochodzili po okolicy. Potem poszukamy sobie może zakopanego złotego konia, ale to o złotym koniu to już wam powiem na miejscu. Nie będę tutaj zdradzał sekretów, bo nie będę miał później o czym opowiadać, jak już będziemy na samym miejscu. A, wolisz takie lajty z trasy. No wiesz, trasa to zawsze trasa, można sobie zobaczyć, jak tutaj okolica wygląda. No tak porównać sobie do tego, gdzie się samemu jeździ, a gdzie powiedzmy ja jeżdżę, czy tam ktoś to takie lajty z trasy robi. No mi tak, wiesz, mi tak te lajty z trasy to troszeczkę, jak ile razy oglądam, to tam no nudne są, ale zawsze jak się z kimś tutaj pogada, to też inaczej. No i dla mnie to też jakaś rozrywka, bo jednak ile tam te 40 kilometrów, czy ile tam mam do tego Ostromecka, bynajmniej sobie pogadam, to zawsze szybciej jakoś zleci, tak człowiek ni stąd, ni zowąd się nie obejrzy, a tu już patrzę, jestem na miejscu, już koniec trasy. No i teraz wjechaliśmy sobie do Górska. Górsk pewnie wam też jest dobrze znany. Karolciu, sypnę donatem, jak zabierzesz panią. Oj nie, tutaj powiem ci normalny typ, że raczej tutaj na tej drodze to rzadko się spotyka panie lekkich obyczajów, wiesz? Ja tutaj jak jeździłem, to w sumie nigdy nie spotkałem pani lekkich obyczajów, no to tak, to z tym będzie ciężko. Grzegorz J., nie wiem, zobaczymy, czy będzie mucha, trzmiel, tudzież inna malina czy truskawka. Zobaczymy, jak będzie, to nagramy, ale... A, no tak, na Solec tak, tak. Na Włocławek to zresztą widzieliście, jak tam jechałem do tego Kowala, to tam rzeczywiście <laughs> bardzo dużo tych kobiet stało. No i też oczywiście, jak się jedzie z Torunia na Golub Dobrzyń, tam w Gronówku, też sobie takie panie lubią stać, tam w szczególności jedna pani po prawej stronie stoi, tam kiedyś wam też chyba jak jechaliśmy, to była okazja zobaczyć sobie, jak ona tam stoi i czeka na kolejną pracę.
No i dawniej temu też jak się z Torunia wyjeżdżało na północ w kierunku Grudziądza, przy Grudziądzkiej, <laughs> tam, co ciekawe przy cmentarzu komunalnym głównym. Tak, no w tej zatoczce normalny typ, tak. Zresztą słuchajcie, jak już tutaj jest rozmowa o tym kierunku golubsko-dobrzyńskim, to najprawdopodobniej w niedzielę będę się wybierał do Golubia Dobrzynia, tam do rodziny sobie zajrzeć, wiecie, na... Co tam kurwa się dzieje? A, skręca tu w prawo. Będę jechał sobie, słuchajcie. No jedź. Jedź, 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 bo tam będziesz... Patrz, no kurwa byś zdążył człowieku jeszcze. A jak już ruszyłem, to już nie będę ich zatrzymał. Będę jechał w niedzielę do Golubia Dobrzynia, więc słuchajcie, powiem wam, że... No i będę wracał po południu, więc zastanawiam się, czy może nie wykorzystać okazji i rano, wczesnym rankiem, koło godziny 8, jak będę wyjeżdżał, zrobilibyśmy sobie podczas trasy na Golub Dobrzyń streama. Pokazałbym wam tam po drodze właśnie pałac w Gronówku, mauzoleum rodziny Wolfów w Gronówku, Kowalewo Pomorskie, no i wjazd do Golubia Dobrzynia, a później po południu, jakbym z Golubia Dobrzynia wracał, to może byśmy nawet wybrali się, słuchajcie, zwiedzić troszkę Golub Dobrzyń, Starówkę, no i może nawet byśmy zrobili sobie zwiedzanie z zewnątrz, no i oczywiście od środka tego zamku w Golubiu Dobrzyniu, bo już wam tyle razy opowiadałem, tyle razy wam opowiadałem, no i obiecałem zobaczyć, pokazać wam ten zamek w środku, a tyle razy tam byliśmy z zewnątrz, więc może w tą niedzielę po południu, jeżeli bym szybko załatwił Ty, normalny byk noga, wiesz, raz lepiej, raz gorzej, no jeżeli tam sobie jakoś tej nogi dużo nie obciążam, nie latam sobie dużo, to ta noga jest jeszcze dobrze, ale no jak pochodzę sobie troszkę dłużej <laughs> na tej nodze, to niestety jeszcze mnie trochę boli. No tak, byk, wiesz, ja jestem ze znaku zodiaku byk, no to bardzo adekwatne porównanie. O, nawet się telefon dobrze ładuje, widzę chyba. 90% baterii. Mam nadzieję, że mi ta bateria nie padnie, bo by było trochę lipa, żeby tak. Cześć, Pipi Pączeszanka. No jak w tytule jedziemy dzisiaj do Ostromecka. Ostromecko to jest taka wieś. Ta karkóweczka dobra, ale wiesz co, normalny typ. Chyba dzisiaj za bardzo nic nie będę jadł, bo chcę wam powiedzieć, że wczoraj sobie zrobiłem szczawiówkę, bo już od dłuższego czasu chodzi za mną szczawiówka.
No takich, wiesz, no aż taki może chudy też nie jestem, ale cześć Sokół. Chodziła za mną szczawiówka i wczoraj pojechałem sobie jeszcze do tego, na te targowisko miejskie w Toruniu, kupiłem sobie worek szczawiu i nagotowałem sobie szczawiówki, tylko ja to jak gotuję szczawiówkę, to powiem wam, że tam jest <laughs> tego szczawiu pełen gar, taka mocna jest ta szczawiówka. Cześć Wraczek. I chyba za dużo wczoraj tej szczawiówki zjadłem, zakwaśnej, i powiem wam szczerze, że <laughs> jakoś tak mnie coś na jedzenie szczególnie nie mam ochoty, więc sobie chyba dzisiaj daruję, bo powiem wam szczerze, że najeść się w trasie i mieć później problemy żołądkowe też w trasie, to tak trochę lipa, nie? <laughs> Bezpieczniej jest chyba raczej spożywać w takim przypadku teraz moim pożywienie raczej w domu, to tam <laughs> mam blisko do jednego pomieszczenia jakby coś. Mówię, tej szczawiówki już dość długo nie jadłem i się wczoraj najadłem jej naprawdę całkiem, całkiem sporo. Chyba troszeczkę przesadziłem, ona taka była dość, dość kwaśna, jak to szczawiówka zresztą. Więc raczej z tym jedzeniem dzisiaj może jedynie zobaczymy, wypijemy sobie kawkę na tarasie tego nowego pałacu. Tam w tym nowym pałacu jest restauracja, jeżeli nie będzie jakoś zbyt dużo ludzi, będzie wolne miejsce na tarasie, to sobie może podczas zwiedzania wypijemy taką kawkę na tarasie. Tak, szczawiowa z jajeczkiem, do tego u nas się jada, do tego do szczawiowej się dojada ziemniaki ze skwareczkami, z boczkiem, ze szpyrkami, u nas się mówi na to nie skwarki, a szpyrki się mówi. Więc wczoraj sobie tak się najadłem tej szczawiowej. A tutaj Pipi Pończoszanka pytałaś się, gdzie jedziemy, więc ci odpowiem, że jedziemy do... No nie, no wiesz, w Nachy tak Paweł 9.2 to trochę lipa. W Nachy to trochę lipa, jednak bym wolał <laughs> tego kontentu fekalnego nie realizować. No z ziemniaczkami pycha, pycha, tak, widzisz, to ty Pipi Pończoszanka widzę, że znasz temat też. Ale o, jedziemy sobie właśnie do tego Ostromecka, tak jeszcze powiem, pod Bydgoszcz, a w zasadzie to pod Fordon. Tam w Ostromecku jest taki przepiękny zespół pałacowy, pałacowo-parkowy w zasadzie, z tym zabytkowym ujęciem wody ostromeckiej, z mauzoleum rodziny Schönbornów, Alvensbenów, jakoś tak. Ja może to nazwisko będę przekręcał, przepraszam bardzo, ale wiecie, aż tak dobrze nie pamiętam tego. No taki zresztą to jest, słuchajcie, zespół pałacowo-parkowy, chyba najpiękniejszy w całym województwie kujawsko-pomorskim, największy, najpiękniejszy, więc myślę, że będzie co pokazać, będzie co zobaczyć. Już tak daleko widzę, że nie mamy do tego miejsca.
Ja tam troszeczkę historii na ten temat tego miejsca troszeczkę tam mam. No oczywiście to nie będzie, wiecie, taka lekcja historii jak u jakiegoś profesjonalnego przewodnika, czy jakiegoś profesjonalnego historyka, albo jak nawet byście przeczytali sobie Wikipedię, ale myślę, że tutaj nie o to chodzi, żeby was zanudzać historią, tylko tak troszeczkę wspomnieć, żebyście też mniej więcej mieli pojęcie, co to jest za miejsce, skąd to miejsce się wzięło, jaka jest jego historia, bo to też jest historia ciekawa. No a ja jak już wiem, to się chętnie z wami taką wiedzą podzielę. Mimo tego, że to wyjdzie raz lepiej, raz gorzej. Tutaj teraz jesteśmy w Złej Wsi. Po prawej stronie, słuchajcie, Złej Wsi Wielkiej dokładnie, bo jeszcze odchodzi później w prawo, jest Zła Wieś Mała. Tutaj po prawej stronie mamy nieczynną już obecnie, tutaj czy troszeczkę dalej, nieczynną już obecnie taki zakład przetwórstwa owocowo-warzywnego Marwit. Może ten nazwa Marwit wam się gdzieś tam kojarzy z tych soczków owocowych i przecierów owocowych, to tutaj właśnie z prawej strony teraz mijamy. O, nawet macie napis Marwit. Tutaj właśnie jest ta fabryka. Ona aktualnie teraz chyba jest w stanie upadłości, to przejął syndyk masy upadłościowej. Ale dawniej temu to było dość, dość prężne przedsiębiorstwo. Dość prężne przedsiębiorstwo właśnie produkujące soczki. Tam pewnie nazwa Marwit wam się gdzieś... Skwarcki. A, no widzisz, Paweł, to co okolica, to trochę inna nazwa. U nas się na to mówi szpyrki, ale to chyba tak, szpyrki to chyba związane jest coś ze szpekiem, bo po niemiecku słonina to jest szpek, więc, a my tutaj tereny, dawne tereny niemieckie, więc raczej się używa tego określenia szpyrka. Tam w prawo byśmy sobie pojechali do Złej Wsi Wielkiej. Tutaj też jest, słuchajcie, ten zajazd taki z prawej strony był, gdzie też sobie jadłem karkóweczkę. To jest też dobra karkóweczka, troszeczkę inna niż ta tam już przed Strzyżawą. Tutaj jest karkóweczka pieczona nad takim prawdziwym paleniskiem, nad prawdziwym ogniem, prosto z takiego spaleniska. Też dobra, troszeczkę inna niż tam w tej Strzyżawie, gdzie byłem z Pawłem, ale i tutaj, i tutaj jest dobra. No, 14:45, to widzę, że mamy nawet całkiem dobry czas. Myślę, że do tej 16 to, co będę chciał wam pokazać, to pokażę. No bo trochę lipa byłoby jechać specjalnie taki kawał drogi. No kawał drogi, też nie kawał drogi, nie przesadzajmy, te 40 km to nie jest taki kawał drogi też, ale no jednak paliwo kosztuje, <laughs> więc jechać, żeby tylko pojechać i się wrócić, to trochę lipa.
Karol Lirikiego nie ma. Aha. O, już jesteśmy w Toporzysku. To zaraz będzie Czarnowo. Tam w Czarnowie mamy przeprawę promową. Kurde, może byśmy się... Zobaczymy, może jak będę wracał z tego Ostromecka, może byśmy przepłynęli sobie promem. Zobaczymy, czy tutaj będzie, czy będziecie chętni na taką przeprawę promem. Chociaż już płynęliśmy promem raz, ale i tak jest teraz za darmo, to byłaby okazja w jedną i w drugą stronę sobie tym promem przepłynąć. Ale to zobaczymy, jak to będzie wyglądało z czasem w ogóle, bo... No i oczywiście, czy będą chętni na taką wycieczkę przez Wisłę. A za Czarnowem będziemy mieli Strzyżawę. W Strzyżawie skręcimy sobie w prawo na... A jeszcze się pytam. No dobra, to zobaczymy, zobaczymy. No i zobaczymy też, jak tu będzie z tym moim telefonem, czy on mi się nie będzie rozładowywał. Szpek, tak, jak Waluś, tak, szpek, no. Ale kto? Czy ja, że tak, wiesz, ja papierosów to nie rzuciłem, chociaż powiem wam szczerze, że dzisiaj od samego rana nie zapaliłem ani jednego papierosa, więc to... <laughs> No i powiem wam szczerze, że żadnych papierosów ze sobą nie mam. Chyba. Czy mam, czy nie mam? Nie, nie mam. Nawet tego glowa nie mam dzisiaj ze sobą. Więc raczej nie zamierzam palić. Dobra, panie, to ci ja jadę i tak 90 na godzinę. Cześć Hannibal 89, siema. 17 osób, no pora taka jaka jest, słuchajcie, pewnie większość ludzi siedzi teraz albo na lajcie u jakże zacnego szofera Piotrusia, albo część z was, część z ludzi pewnie siedzi w pracy do 15, do 16. Ale 18 osób to też nie jest źle. Nawet dla 5 osób czasami warto się gdzieś przejechać. Widzę, że nie ma DD, nie ma Tatka Walecznego, nie ma XL-a, także jest <laughs> ładnie, spokój na czacie, elegancko. O, tutaj z prawej strony byłem w tej, tutaj przepraszam bardzo, z prawej strony byłem w tym zajeździe, gdzie był, no albo na zasiłku. Aha, Ania, u BDZ siedzicie. No to nie, no to tam wiecie, jak siedzicie u BDZ, to go pozdrówcie ode mnie. Powiedzcie, że jedzie tutaj jeden toruniak do Ostromecka.
On tam do mnie w zeszłym roku pisał na maila. Ja go kiedyś go na pewno odwiedzę. Słuchajcie, kiedyś go na pewno odwiedzę, ale to nie dziś, nie dziś, no. Tutaj też po lewej stronie jest ładny, słuchajcie, kościółek taki z cegły, jakiś stary. O, truskaweczki. Ciekawe po ile, ale powiem wam, że dziś rano kupiłem w Toruniu truskawki. Już, słuchajcie, już po 11 zł. Także lada chwila truskawki na pewno będą poniżej 10 zł, będą po kilka złotych. Już są za 11 zł i to truskawki całkiem ładne truskaweczki, smaczne, słodkie, eleganckie. Może nie takie te eleganckie jak te z Hiszpanii, co wozi tam Piotrek, które są równych rozmiarów, piękne jak malowane, ale takie naturalne truskaweczki, ale no już są po 11 zł, także raczej one, jak widzicie, przyszedł sezon na truskawki, to cena bardzo, bardzo spadła do takich dość cen no, racjonalnych, gdzie można sobie ich troszeczkę pojadać. Ja tam jakoś szczególnie mocno za tymi truskawkami nie przepadam, no ale jak jest sezon, to pewnie tak jak większość z Was, lubię sobie podjeść takich sezonowych owoców. No, wino z truskawek, powiem Ci, ja wina z truskawek, ja zresztą wina tak tam nie robiłem, no kiedyś robiłem wino z wiśni i z winogrona. Cześć Przemas. O, arbuz też lubię arbuz. No, arbuz ma dużo wody, arbuz taki zimny z lodóweczki na lato, dla ochłody, to jest wspaniała sprawa. O tak jeszcze co do lata i do ochłody, to wam powiem, że myślałem, że to sokół u góry lata, że na przykład też spróbujcie sobie kiedyś tak co do zupy szczawiowej, ja sobie lubię właśnie zupę szczawiową jeść w lato, tak w charakterze troszkę chłodnika, kiedy już ta zupa szczawiowa sobie ostygnie, nawet z lodóweczki, to powiem wam, że właśnie sobie lubię taką zimną jeść zupę szczawiową. Nawet często, słuchajcie, jak sobie gdzieś jeżdżę w lato rowerem na jakieś dłuższe wyprawy, to zabieram sobie taką zupę szczawiową wlaną do shakera takiego, jak wiecie, tam się pije różne odżywki białkowe i tak dalej. I sobie właśnie jak gdzieś tam pojadę daleko, daleko. Tutaj w lewo byśmy skręcili na przeprawę promową z Czarnowa do Solca na Wiśle. I sobie taki, słuchajcie, właśnie zimną szczawiówkę sobie lubię wypić. Więc to jest taka fajna sprawa. A tutaj rabarbar, tak, rabarbar bardzo dobry. Zresztą można sobie zrobić bardzo dobry kompot z rabarbaru i z truskawki, taki mieszany. Ja sobie też dawniej temu taki kompot, no i zresztą za dzieciaka pamiętam, że ten kompot z rabarbaru i z truskawki się robiło taki zimny. Troszeczkę cukru jak się dodało. Zresztą sam taki, słuchajcie, obrany łodyga rabarbaru, maczana w cukrze, ten kwaśny rabarbar macany w cukrze, no to za dzieciaka było coś wspaniałego.
Ten rabarbar się bardzo często jadło. Zresztą ja, słuchajcie, wam powiem, że mam zamiłowanie do kwaśnych rzeczy. Lubię jeść rabarbar, lubię jeść szczaw, agrest na przykład też. Chociaż to prawda, te kwaśne rzeczy, szczególnie rabarbar i szczaw, to one nie są w dużej ilości. O, tutaj po prawej stronie mamy ten zajazd u Janka z tą karkóweczką. Dobrą, grill u Janka. Chociaż ten szczaw i rabarbar to nie są zbyt w dużej ilości dobre dla zdrowia, bo one zawierają te szczawiany wapnia, one się odkładają, słuchajcie, w nerkach, no i też powodują wypłukiwanie się wapnia z kości, więc z kości, no i też z zębów, więc to w zbyt dużej ilości nie są dobre. No ale ja mam zamiłowanie do tych kwaśnych rzeczy. Ja, słuchajcie, nawet potrafiłem dawniej temu, no i teraz zresztą też sobie cytrynę obrać tak jak mandarynkę czy pomarańcza i sobie zjeść cytrynę tak w całości, <laughs> taką całą kwaśną. Jakoś nigdy mnie to szczególnie nie krzywiło. No a już lada chwila, zobaczcie, zaraz będziemy w Strzyżawie. Tylko żebym nie pominął i nie pojechał prosto na Bydgoszcz. O, muzyka leci, już nie będzie zarabiania, ale trudno tam. Kurde, widzę, że mi się telefon coś, mam tutaj, że się telefon troszkę grzeje. Aj tam, wiesz, Koko, <laughs> o takich rzeczach to mi nawet nie mów. No, to mamy Strzyżawę. Strzyżawę skręcimy sobie w prawo. Jakbyśmy pojechali prosto, to byśmy pojechali przez most fordoński do Fordonu. Sobie pojedziemy w prawo. O, zobaczcie, w prawo mamy 3 km.